W imieniu organizatorów miejskich obchodów dziewięćdziesiątej szóstej rocznicy odzyskania niepodległości rozpoczynamy uroczysty catrzyk przy pomniku pamięci poległym i pomordowanym żołnierzom, ofiarom faszyzmu i stalinizmu z udziałem władz samorządowych miasta, powiatu i gminy, kombatantów, służb mundurowych, delegacji związków, stowarzyszeń i zakładów pracy oraz mieszkańców Świdwina. Kompanię honorową wystawiła dwudziesta pierwsza Baza Lotnictwa Taktycznego w Świdwinie. Dowódca kompanii kapitan Wojciech Bukowski. Poczet sztandarowy w składzie podporucznik Michał Stasica, sztandarowy kapral Rafał Rak, asystujący kapral Paweł Szymoniak, posterunek honorowy starszy szeregowy Mariusz Bodnar oraz szeregowy Wojciech Stolarski. Apel poległych odczyta podporucznik Marcin Polak. O zabranie głosu proszę pana Jana Owsiaka, burmistrza miasta Świdwin.
Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa w dniu Narodowego Święta Niepodległości. A w sposób szczególny witam kombatantów ziemi świdwińskiej oraz dowódcę dwudziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego, pana pułkownika dyplomowanego pilota Ireneusza Starzyńskiego oraz towarzyszących mu oficerów. Szanowni Państwo, świętujemy dzisiaj dziewięćdziesiątą szóstą rocznicę wydarzeń z jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy to po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. Naród polski doczekał się tak upragnionej chwili odrodzenia utraconej państwowości. Polaków opanował nastrój entuzjazmu i nieopisana radość. Polacy, jak każdy inny naród, mają prawo do własnej tożsamości, godności i samodzielności. Historia Polski na przestrzeni dziejów często była tragiczna, a droga do niepodległości usłana była wieloma ofiarami.
Ale bez tych ofiar, bez ciągle żywego ducha wolności w narodzie niemożliwe byłoby to, co stało się u schyłku pierwszej wojny światowej – odrodzenie państwa polskiego. Ta nieprzerwanie hołubiona myśl o wolności, myśl ukryta w głębi serc przez całe pokolenia Polaków spowodowała, że na mapie Europy w przełomowych dniach dziesiątego i jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wyłoniła się odrodzona Polska. I choć ta zewnętrzna wolność nie trwała długo, to zawsze mogliśmy się do niej odwoływać w walce o zachowanie narodowej tożsamości i wolności ducha. Ta wolność ducha, choć stale tłumiona, przetrwała i stała się w ostatnich dziesięcioleciach fundamentem pokojowych przemian w naszym kraju, a potem w całej Europie. Nasi przodkowie podjęli niezłomny trud budowania rzeczywistości i jej ulepszania. Kontynuujemy to nieustanne dzieło i cieszymy się, że dane jest nam żyć w wolnej ojczyźnie. Wiemy, że wolność, najświętsza wartość każdego narodu, nikomu nie jest dana raz na zawsze. Dlatego trzeba ją pielęgnować, trzeba stałej troski całego narodu, aby jej nie utracić. Żywimy głęboki szacunek i wdzięczną pamięć o narodowych patriotach, którym zawdzięczamy tą dzisiejszą wolność. Mamy poczucie duchowej tożsamości z pokoleniami naszych dziadów i ojców i to napełnia nas pewnością i siłą. Szanowni Państwo, niech wyrazem naszych uczuć, dumnych i świadomych obywateli naszego miasta, gminy i powiatu, będą wiązanki kwiatów złożone u stóp pomnika.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość, mieszkańcy Świdwina, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do niepodległościowego apelu pamięci przed pomnikiem pamięci poległym i pomordowanym żołnierzom, ofiarom faszyzmu i stalinizmu, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy cnót naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczypospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy żo- również żołnierzy pól bitewnych drugiej wojny światowej Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego.
Wzywam rodaków, którzy nie ugięli się pod jarzmem zaborców i nigdy nie przestali wierzyć w niepodległą Polskę. Wołam żołnierzy generała Tadeusza Kościuszki, toczących krwawe boje pod Racławicami, Szczekocinami, Maciejowicami i w obronie stolicy. Do was wołam, żołnierze Legionów Polskich generała Jana Henryka Dąbrowskiego, którzy wracaliście z ziemi włoskiej do Polski, świadcząc, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego spod Raszyna i Smoleńska, z Nadberezyny i spod Lipska. Stańcie do apelu! Do was wołam, nieugięci powstańcy styczniowi. Waszej krwi przelanej pod Małogoszczą, Ginietynami i Iłżą nie zapominamy. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy polskich walczących na polach bitew pierwszej wojny światowej o odzyskanie niepodległości. Wołam żołnierzy Legionów Polskich, Legionu Puławskiego, pierwszego Korpusu na Białorusi i drugiego Korpusu na Ukrainie, Legionu Bajończyków, Armii Polskiej we Francji oraz Polskiej Organizacji Wojskowej. Stańcie do apelu! Wzywam bohaterów, którzy wykuwali zręby polskiej państwowości, żołnierzy samoobrony Mińska, Wilny, Lidy i Grodna, waleczne Orlęta Lwowskie oraz powstańców wielkopolskich i śląskich. Wzywam strzelców, drużyniaków, sokolich, kadetów, skautów i harcerzy. Wołam córki i synów narodu polskiego, broniących państwa polskiego przed nawałą bolszewicką. Wzywam żołnierzy, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Wzywam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generała Józefa Hallera. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich walczących od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego, którzy stanęli do walki za Boga, honor i ojczyznę. Stańcie do apelu!
Wzywam wyzwolicieli Świdwina, szeregowców, podoficerów i oficerów Wojska Polskiego, którzy zginęli w walce za niepodległą Polskę. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy nie bacząc na trudy i niebezpieczeństwa, pełnili służbę w misjach pokojowych w różnych rejonach świata i oddali swe życie w imię pokoju i walki o prawa człowieka. Wzywam żołnierzy w stalowych mundurach, pilotów, inżynierów oraz żołnierzy innych specjalności, którzy zginęli, pełniąc służbę w czasie pokoju. Stańcie do apelu! Wzywam rodaków, ofiary hitlerowskiego i komunistycznego reżimu z Lasu Katyńskiego, obozów zagłady i łagrów Syberii, którzy na ołtarzu ojczyzny złożyli daninę krwi i życia. Stańcie do apelu! Wołam bohaterów poznańskiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, studentów marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, robotników grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego i czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Wzywam uczestników Wielkiego Ruchu Solidarność, szykanowanych i prześladowanych za walkę o niepodległość i wierność idei wolności. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wiara waszych czynów w drodze ku wolnej ojczyźnie zapisała się trwałymi zgłoskami w naszych sercach i pamięci. Dziś wolna Polska wyraża wam swoją wdzięczność i cześć, a młode pokolenie uczy się na waszych wzorcach obywatelskiej i żołnierskiej wierności ojczyźnie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia Narodowego Święta Niepodległości. Salwa honorowa.
Marsz! Drugi szereg krok w tył. Marsz! Na pas! Broń! Kolby! Rozłóż! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Bezpiecz! Broń! Drugi szereg, krok na wprost. Marsz!
Na, natura, na, natura stosowała i ja też mieszkałam na Świerczewskiego, to miałam taką babcię, tam
Zakład Usług Komunalnych.